Nie zawahałeś się przy strzale. Trzeci gol w reprezentacji, no taka pewność przy tym trafieniu. Na, najważniejsze trafienie twoje w reprezentacji.
Czy najważniejsze, no gdzieś te w debiucie też mi się podobało, ale, ale, ale nie, no na pewno na tle takiego rywala najważniejsze, więc i tu narodowe moje pierwsze, trochę tych bramek już w tym sezonie mam. Cieszę się, że w reprezentacji również gdzieś to idzie w, w dobrym kierunku, bo to był dwudziesty szósty bodajże mecz i, i za mało mam tych bramek i asyst, więc liczę na to, że, że w tym sezonie jeszcze ten poziom reprezentacyjny pójdzie w górę i, i tych bramek będzie więcej, więc odrobina szczęścia, wiadomo, między nogami bramkarza, ale, ale cieszę się, bo, bo to szczęście w tym sezonie mi dopisuje.
No właśnie, jak w klubie idzie, to nawet się trafia między bramk- nogami bramkarza Holandii w reprezentacji.
Tak, dokładnie. No tak jak mówię, jak jest dobry moment chyba w roli sportowca, w roli piłkarza, to trzeba go wykorzystywać, no i ja muszę czerpać tego garściami.
Kuba, Malta wygrała z Finlandią dzisiaj na wyjeździe zero do jednego.
Dwa remisy.
Powiedz, jak teraz będziecie podchodzili do tego spotkania, ponieważ jest to duża niespodzianka.
No tak, na pewno jest to niespodzianka, ale tak jak mówię, my jedziemy na Maltę z prostym celem, chcemy wygrać to spotkanie w bardzo dobrym stylu, z dobrą grą, zakończyć tę eliminację i zobaczymy, co będzie dalej.
Dwa remisy z Holandią przed, elimina- przed rozpoczęciem eliminacji wzięlibyście w ciemno?
Czy chciałem? No mi się wydaje, że nie, w każdym meczu gra się o zwycięstwo, ale na pewno te mecze pokazały, że na tle takiego rywala potrafimy się, się tutaj odgryzać takimi dobrymi akcjami. Dzisiaj to pokazaliśmy. No i to jest coś fajnego, bo mówię, to jest kolejny krok w rozwoju tej reprezentacji.
Się zastanawialiśmy, jak nie ma defensywnego pomocnika, kto tam będzie łatał tę dziurę. Jaki tam był podział między, między wami, między środkowymi pomocnikami, żeby odbierać piłkę De Jongowi, Gravenberchowi?
Tak, na pewno to nie jest łatwe zadanie, bo gdzieś jesteśmy ofensywnymi zawodnikami, ale, ale super to wyglądało moim zdaniem. Każdy się wywiązał w swojej roli bardzo dobrze. Odwaga trenera Urbana postawi na takich zawodników, nie gdzieś na taką typową szóstkę, która właśnie ma zadania stricte defensywne, więc tak jak mówię, fajnie i, i liczymy, że, że w kolejnych spotkaniach również będzie to tak wyglądało.